Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj krótki filmik uzupełniający do maszyny Webasto od Sunstera T B dziesięć Pro Upgrade, który już dla Was testowałem. Kto nie oglądał, może sobie obejrzeć tutaj. Tak w skrócie, super Webasto z większością, jak nie wszystkimi e, funkcjami, jakie teraz można mieć, czyli e, jest Bluetooth, jest dodatkowy pilocik, jest czujnik C O, który tak naprawdę jest dodatkowym sterownikiem do sterowania, e, jest, kurczę, słuchajcie, cicha pompka, w zestawie mamy zasilacz dwieście trzydzieści woltów, mamy otulinkę do tłumika i tak dalej, i tak dalej. Webasto w takiej formie toolbox, jak to się nazywa, ale to już było, to wszystko już było. Tak naprawdę w tym filmie tylko jedną rzecz chcę Wam dopowiedzieć, czyli, dopowiedzieć, czyli nowy sterownik. Po tym jak nagrałem dla Was test tej maszyny, odezwała się do mnie osoba, z którą współpracuję, z którą, bo to jest na zasadzie współpracy, tam to wszystko wyjaśniałem, która mi wysłała to Webasto i mi napisała, że oprócz tego, że ja już nagrałem ten filmik, że już jest wszystko gotowe, zrobione, załatwione, że tak powiem, to mi wyślą nowy sterownik. Tutaj mamy podłączony stary sterownik, wersja z Bluetoothem, to się nazywa po prostu sterownik Pro. No, kolego, fajnie jakby się przeostrzyło. O, tutaj mamy napis Pro, natomiast jest to wersja Pro, czyli ma tylko Bluetootha. A teraz mi dosłano wersję Pro Wi-Fi. Tu już mam połączone, przyzumujmy sobie i zobaczcie, mamy tutaj napis Pro Wi-Fi. I teraz tak, ten sterownik dodaje nam tylko funkcję Wi-Fi i żeby była jasność, jeżeli mamy takie Webasto, to możemy dokupić sam sterownik, co zresztą jest na moim przykładzie pokazane, no bo miałem wersję Pro, a teraz mam Pro Wi-Fi tylko przez wymianę sterownika. I co nam daje ten sterownik? No właśnie Wi-Fi, tylko Wi-Fi. I teraz słuchajcie, dużo się zmieniło w Webasto, odkąd te maszyny powstały, czyli na początku mieliśmy po prostu Webasto, po prostu piecyk, który odpalaliśmy z akumulatora czy z innego źródła dwunastowoltowego jak zasilacz i działało. Potem dołączali do zestawów chociażby zasilacze dwieście trzydzieści woltów, potem robili ciche pompki, potem dodawali sterowniki Bluetooth, potem troszeczkę bardziej zaawansowane były te sterowniki, aplikacje i tak dalej, i tak dalej. Jednak teraz po tym, no bo ja sobie to myślałem tak, okej, jest Bluetooth, fajnie, no to Wi-Fi będzie po prostu tym samym, ale będzie miało troszeczkę lepszy zasięg. Otóż nie, moi drodzy, to jest <laughs> najlepsza rzecz, najlepszy upgrade, jaki mógł się przytrafić tym maszynom, czyli chińskim nagrzewnicom zwanym chińskie Webasto. To jest po prostu hit. Dlaczego? Już tłumaczę. Ale zanim Wam to pokażę, tylko jedna ważna rzecz, ponieważ jak mi wysłano ten sterownik, to napisali, hej, nagraj jakiegoś shorta, żeby pokazać, że takie coś jest. No mówię, no okej, ale no nie będę znowu nagrywać tego samego testu tej maszyny, nagram kilka minut o samym sterowniku, ale fajnie, żebyście wy coś z tego mieli, żeby co, czymś ten filmik Was zachęcił. I co się udało zrobić? Udało się uzyskać zniżkę minus dwadzieścia pięć procent na cały asortyment Sunstera. Z tego co kojarzę, to będzie działać yy, w listopadzie. Wcześniej, jak dla Was testowałem to Webasto, to miałem dla Was minus dwadzieścia pięć procent na Webasto wersję Bluetooth i na cichą pompkę, na nic więcej. Na resztę miałem minus dziesięć procent. Natomiast teraz dostałem minus dwadzieścia procent na cały asortyment. Kod macie w opisie filmu i macie dzięki temu yy, minus dwadzieścia pięć procent na cały asortyment Sunstera, co według mnie jest świetną, ale to świetną wiadomością. A teraz już przejdźmy sobie do yy, powiedzenia o tym sterowniku Pro Wi-Fi. Ja tutaj już mam w ręku tablet, tylko odpalę sobie aplikację Sunstera. No i dobra, słuchajcie, odpala nam się aplikacja Sunstera, która w międzyczasie, jak nagrywałem dla Was ten filmik, miała już ze tam trzy aktualizacje. To dobrze, bo te aplikacje często coś tam kuleją. E, Okej, to tablecik jest dosyć, dosyć ciemno. Musimy tutaj sobie paluchem, no dawaj, on się dopiero włączył. E, no i dobra, i słuchajcie, mamy połączone nasze Webasto przez Wi-Fi w aplikacji Sunstera. I teraz tak, ogólnie to się tak naprawdę samo sterowanie aplikacją między Bluetoothem a Wi-Fi niczym nie różni. E, czyli możemy tutaj włączyć, wyłączyć, zmienić temperaturę, zmienić w ogóle tryb pracy, czy mamy pracować w trybie utrzymywania temperatury, czyli takim termostacie, czy po prostu w trybie, w którym sobie wybieramy bieg na Webasto. E, możemy też sobie ustalić harmonogram, w którym dniu mamy pracować i w którym dniu ma się, o której godzinie włączać Webasto i tak dalej, i tak dalej. Ja szczerze mówiąc myślałem, że zyskujemy tak naprawdę zasięg. No bo na przykład ja tutaj mam dwadzieścia pięć metrów kwadratowych warsztatu, za ścianą dosłownie tam jest kolejne dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, to jest tylko ścianka działowa i tam jak poszedłem ze smartfonem w kieszeni, gdzieś się schyliłem, wiecie, zrobiła się taka e, klatka, smartfon był w kieszeni skitrany, to już Bluetooth potrafił przerywać i pomyślałem sobie, fajnie, Wi-Fi będzie mi działać mniej więcej w całej chacie, na tutaj, na dole w piwnicy, na górze, na parterze, czy na pierwszym piętrze, jeszcze gdzieniegdzie też mi łapie, bo mam dwa różne routery, e, więc będzie po prostu lepszy zasięg, że na przykład na górze z salonu będę mógł sobie odpalić Webasto, zanim zejdę do piwnicy i sobie tutaj nagrzać. Ale nie, <laughs> jest dużo lepiej. Wiecie dlaczego? Ponieważ ta aplikacja działa na tej zasadzie, zakładamy tutaj konto, łączymy po raz pierwszy nasze Webasto z naszym domowym Wi-Fi. Webasto oczywiście musi być w zasięgu naszego domowego Wi-Fi i możemy sterować Webasto z dowolnego miejsca na ziemi. Tak, nie mylicie się, nie musimy być w zasięgu naszej sieci Wi-Fi. Wystarczy, że mamy smartfon, tablet, cokolwiek z tą aplikacją i dostęp do internetu z danych pakietowych po prostu. Po prostu mamy internet, nie musi to być Wi-Fi. I możemy sobie odpalić Webasto, nie wiem, kurczę, nawet i z Afryki, jeżeli tam będziemy mieli zasięg i internet. Świetna, ale to świetna rzecz. Czyli po prostu tutaj na zasadzie jakiejś tam aplikacja jest pewnie konto, jakaś tam, nie wiem, chmura, bramka, cokolwiek. Nie wiem, nie, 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 nie wnikam, jak to działa. Ważne, że działa. Po prostu chodzi o to, że po prostu wystarczy mieć internet, a nie być w zasięgu tej samej sieci Wi-Fi. Świetne, świetne i jeszcze raz świetne. Po pierwsze, wokół domu zapominamy o czymś takim jak problem z zasięgiem, bo odpalimy wszędzie. A po drugie, no chyba nie muszę mówić. Wracacie z miasta, wracacie z pracy, skądkolwiek i chcecie coś pomajsterkować w swoim garażu, chcecie nagrzać swojego kampera zdalnie i tak dalej. Wchodzicie sobie na smartfona w aplikację, odpalacie, przyjeżdżacie do domu, do kampera, do piwnicy, do czegokolwiek i macie nagrzane. I też oczywiście tu Wam będą wyświetlać się wszelkie parametry, czyli jaka jest temperatura piecyka, jaka jest temperatura Temperatura otoczenia i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, ważna informacja. Odpalanie takich maszyn bez żadnego nadzoru, no zawsze niesie jakieś ryzyko, nie oszukujmy się, więc fajnie jakby wasze instalacje były przemyślane, fajnie jakby wszystko było dobrze odprowadzone, daleko od jakichś palnych rzeczy, a najlepiej mieć jeszcze jakąś kamerkę, która by to mogła monitorować. No, mi się wydaje, że i tak bym wolał nie odpalać tego Webasto, jak będę tysiąc kilometrów od domu, ale jeżeli będę gdzieś w sklepie i będę sobie chciał odpalić, to jak najbardziej spoko opcja. Pokażę Wam tylko, że to jak najbardziej działa. Ten tablet nie ma karty SIM, więc jestem połączony na Wi-Fi, ale spokojnie, zaraz Wam pokażę, jak się połączę z po prostu danymi pakietowymi na smartfonie. Proszę bardzo, Webasto się odpala, start heating, za chwilę tak naprawdę będzie dziać. Troszkę jest opóźnienie ze względu, że to idzie tak naprawdę przez, mówię, przez jakąś bramkę czy przez serwery po prostu chińskie, no bo musi to działać na takiej zasadzie, skoro to działa po danych pakietowych. Więc to działa tak, że zobaczcie, na przykład tutaj jest poziom trzeci grzania i ja ustawiam minus jeden, żeby zejść na poziom drugi. Patrzcie, cyk. Tu już wyświetla dwójka, ale jest regulacja. Troszkę trzeba poczekać, no bo musi to zostać wysłane tak naprawdę na serwis. Sukces i okej, działa. I już tam na sterowniku widzicie, że się zmieniły na dwie kreski. Więc nie działa to mega jakoś błyskawicznie, no ale zobaczcie, musi to przejść przez serwery. W zasadzie tak naprawdę dwie trzy sekundy. Po prostu tutaj czasami potrafi zamielić. Oczywiście też, też to będzie zależało od waszego zasięgu. A teraz zamienię, tylko muszę wziąć smartfon z internetem, a innym nagrywać, bla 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 i pokażę wam, że to działa też bez Wi-Fi. Ok, Webasto sobie pracuje, może troszeczkę gorsza jakość nagrywania, bo nagrywam starszym smartfonem, ale to nie jest ważne. Wziąłem sobie tutaj mój smartfon z normalnie z kartą SIM, który teraz ma oczywiście wyłączone Wi-Fi. Proszę zobaczcie, mamy tylko dane pakietowe. Wi-Fi jest zgaszone. Odpalamy sobie aplikację Sunstera. Aplikacja musi się zalogować. Co ważnego, mam ją zarówno na, zarówno na smartfonie, jak i na tablecie. Nie trzeba nigdzie się wylogowywać, przelogowywać. Dwa urządzenia są bez problemu obsługiwane. No i co widzimy? Widzimy naszego Sunstera Wi-Fi, bo tak go sobie nazwałem, który jest online, jest włączony. Tu jest taka czerwona kropka, nie mogę jej znaleźć. Tutaj jest y, kropka czerwona, że to jest on. O, widzicie, teraz ją widać. Słabo ten telefon tutaj nagrywa, ale nie o to chodzi. Klikamy sobie nasze Webasto i proszę bardzo, mamy wszelkie parametry. Włączony piętnaście stopni, temperatura otoczenia dwieście cztery stopnie, <laughs> temperatura ciała, nie, ja nie jestem tak zajarany aż tym Webasto, to oczywiście temperatura piecyka, to jest średnie tłumaczenie, napięcie akumulatorka i wszelkie sterowanie. I pokazuję jeszcze raz, że Wi-Fi jest wyłączone, mamy tylko dane pakietowe, cztery G w tym przypadku. No i co? Webasto tam widzicie na sterowniku na pierwszej kresce. Dodajemy sobie pach. Tak jak mówiłem, tutaj to musi zadziałać. Tam już skoczyła druga kreska. Wszystko, ale to wszystko działa. Tu widzicie jeszcze właśnie to tak troszeczkę myśli, regulacja i dopiero sukces. Czyli to jest zapewne tak. Klikamy na aplikacji, wysyłane są informacje na serwer, z serwera e, przez aplikację do naszego Webasto. Webasto wcześniej już oczywiście reaguje na zmianę, wskakuje na drugą kreskę, jednak wtedy wraca informacja pewnie zwrotna z serwera, że się udało i dostajemy informację sukces na naszej aplikacji. I ja to co prawda robię trzydzieści centymetrów od Webasto, ale tak jak mówiłem, możecie to robić z dowolnego miejsca na ziemi z tą aplikacją.
gdzie macie tylko zasięg, z internet, zasięg internetowy. Tutaj oczywiście jedna kreska zasięgu Wi-Fi, no bo moje Webasto jest połączone z Wi-Fi z routerem, który jest tam dwa piętra wyżej, czy jedno piętro. No i wszystko działa. No i co? Gasimy sobie Webasto. Potwierdź. Off, wyłączone. Prawda, że petarda? No petarda, ja myślałem, że mówię, to będzie tylko działało, że smartfon i Webasto musi być w tej samej sieci Wi-Fi, a tu okazało się, że nie, że działa to przez ich serwery. Ym, oczywiście wiem, co może się pojawić w waszej <laughs> głowie, że może przez te serwery ktoś będzie wam zdalnie odpalał Wi-Fi przez y, aplikację y, Webasto i tak dalej. No co ja mam powiedzieć? No takie obawy są zawsze, chociażby obok stoi drukarka trzy D i tam jest tak samo. Jeżeli mam jakieś konta, odpalanie zdalne, to są obawy, że ktoś patrzy, co wydrukujecie w Chinach na serwerach. No, jest to oczywiście jakaś tam możliwość i niebezpieczeństwo, ale no nie przesadzajmy, tak? Myślę, że opcja jest naprawdę, ale to naprawdę świetna. No i w zasadzie na ten film to będzie wszystko. Przypominam, w opisie filmu na dole macie kod zniżkowy do minus dwadzieścia pięć procent na cały asortyment. Ja Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.